Witam serdecznie wszystkie koleżanki i kolegów. Przyszliśmy właśnie dzisiaj i będziemy karmić nasze gołęb-, gołąbki, ponieważ mają młode. To ka-, karmę mamy w środku, już nawilżona jest olejkiem i teraz e, sypiemy Valentudinis nasz. O, tak to się nazywa. On powoduje wydzielanie, wydzielanie, poprawia wydzielanie papki u gołębi, ale ogólnie młode gołębie fajnie rosną. Ma wszystkie witaminy i te naturalne są. Gołębie się nie mogą doczekać, zaraz Wam pokażemy, jak to, jak to u nas im smakuje.
Działa na odporność gołębi. Dobra przy odchowie młodych. Produkt naturalny polskiej produkcji. Kup teraz, nie czekaj. sześćset siedem siedemset jeden trzysta pięćdziesiąt jeden lub na digging kropka p l.